Kolejka do damskiej toalety jest czymś tak przewidywalnym jak to, że na jesieni z drzew spadną liście, albo to, że Radek niezależnie od okazji będzie ubrany w marynarkę. Wszyscy wiemy, że tak jest, mało kto wie dlaczego. Dzisiaj w naszym programie odcinek z kategorii pytania nurtujące ludzkość, czyli dlaczego kobiety stoją w kolejce do toalety. Zostańcie z nami. No właśnie, wszyscy to znamy. W kinie, na lotnisku, na obleganej stacji benzynowej, w czasie przerwy w szkole, w czasie przerwy w teatrze, w czasie przerwy na konferencji, w czasie imprezy firmowej, na weselu, na dworcu kolejowym, autobusowym. Wszędzie tam można spotkać kobiety stojące w kolejkach do toalet. Jest to niesamowicie niekomfortowa sytuacja, bo każdy chce skorzystać już, a nie można. No i trzeba tak się no, jakoś w sobie zakręcić nogi w taki precel i wytrzymać tę sytuację. Jeszcze do tego jest to frustrujące, bo często spotyka się z pewnymi takimi docinkami, żarcikami, często ze strony panów, którzy mówią, że hmm, a co wy tam w tej toalecie robicie? A czy ty tam może szukałaś złotej rybki? Czy naprawdę tak długo trzeba sikać? A one tam chodzą tylko pogadać. O co wam w ogóle chodzi z tym sikaniem? W parach. Lubicie to? Albo jeszcze są jakieś takie docinki, że toaleta to jest jakieś takie magiczne miejsce, gdzie kobiety wchodzą i znikają na długie minuty. No to pozbędziemy się dzisiaj trochę tej magicznej otoczki. Kobiety stoją w kolejkach do toalet, bo po prostu nie mają innego wyjścia, ponieważ toalet damskich jest zwyczajnie za mało. I wynika to wprost z przepisów obowiązującego prawa, a dokładnie z rozporządzenia ministra w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. O, długa ta nazwa, ale z tych właśnie przepisów korzystają architekci, projektując między innymi toalety. Co takiego jest w tym rozporządzeniu? Ostatnio usłyszałam plotkę, że toalety damskie i męskie powinny mieć taką samą powierzchnię i ponieważ pisuar zajmuje mniej miejsca niż kabina z sedesem, to pisuarów jest więcej i mężczyźni mają po prostu więcej możliwości, żeby, że tak powiem, skorzystać yy, i ulżyć sobie. No, nie do końca tak jest. Chciałabym to teraz zdementować, bo nie o powierzchnię w ogóle chodzi w tym rozporządzeniu, a o liczbę tak zwanych oczek. I co to są te oczka, zapytacie? Jeżeli skojarzyło Wam się to z oczkiem wodnym, to całkiem nieźle, bo z wodą tam jest trochę do czynienia, ale oczko w slangu architektonicznym to jest takie miejsce, gdzie można załatwić jedyneczkę lub dwójeczkę, czyli sedes lub pisuar. No więc teraz przyjrzyjmy się liczbie oczek wymaganej przez prawo. W budynku użyteczności publicznej, czyli w urzędach, kinach, muzeach, szkołach, dworcach, stadionach, centrach handlowych i tak dalej. To są wszystkie te miejsca, które są dostępne publicznie oraz zakładach pracy, to jest chyba w miarę jasne, należy urządzić ustępy ogólnodostępne, czyli toalety dostępne dla wszystkich. To bardzo miło. Do tego w punkcie drugim czytamy, że ma być jedna umywalka na dwadzieścia osób.
A ile konkretnie ma być toalet? Jedna miska ustępowa, czyli kibelek, i jeden pisuar ma przypadać na trzydziestu mężczyzn oraz jedna miska ustępowa na dwadzieścia kobiet. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to mężczyźni mają mniej kibelków, bo mają tylko jeden na trzydzieści osób, a kobiety jeden na dwadzieścia. Ale to mężczyźni do każdego kibelka dostają bonusowo jeszcze jeden pisuar. No to zobaczmy, jak wygląda liczba oczek, jeżeli będziemy mieli po sześćdziesiąt osób każdej płci. Na sześćdziesiąt kobiet przypadną wtedy trzy miski ustępowe, czyli trzy oczka, a na sześćdziesięciu mężczyzn dwie miski i dwa pisuary, czyli cztery oczka. Jak widać bardzo wyraźnie, już teraz mężczyźni mają przewidziane prawem więcej oczek, czyli więcej miejsc do załatwienia się. U mężczyzn cztery oczka to o jedną trzecią więcej niż u kobiet. I to jest reguła, która wprost wynika z przepisów obowiązującego prawa i już samo to wystarczyłoby za wytłumaczenie tego, dlaczego to kobiety stoją w kolejkach do toalet. Bo skoro liczba oczek w męskich toaletach jest w sam raz, a liczba oczek w damskich toaletach jest tak znacznie zmniejszona w stosunku do męskich, no to, to od razu widać, to jest logiczne, że kobiety mają utrudniony dostęp do swoich świątyń dumania. Ta proporcja dyskryminuje kobiety niezależnie od ich liczby. Czy budynek jest przewidziany na dwieście, pięćset czy tysiąc użytkowników, to ta proporcja zawsze będzie krzywdząca. Oczywiście można przewidzieć, że w jakimś zakładzie pracy czy w jakimś biurze będzie pracowało więcej kobiet niż mężczyzn i wtedy one będą miały więcej toalet, ale cały czas zwykle to będzie projektowane według tej samej zasady, która nakazuje zaprojektowanie jednego oczka dla dwudziestu kobiet i dwóch oczek dla trzydziestu mężczyzn. Ta proporcja daje mężczyznom przewagę i powiedzmy to sobie wprost. Komfort korzystania z pisuaru lub sedesu bez konieczności wystawania długich minut w kolejce do toalety z pełnym pęcherzem, przestępując z nogi na nogę. I ta sytuacja byłaby niezbyt sprawiedliwa, nawet jeśli potrzeby kobiet i mężczyzn w zakresie korzystania z toalety były takie same. Ale nie są. Kobiety muszą korzystać z toalet częściej. Zacznijmy od tego, że kobiety miesiączkują. Średnio przez pięć dni w miesiącu mamy okres i w tym czasie musimy częściej korzystać z toalety z powodów higienicznych. Już samo to byłoby wystarczającą przesłanką do tego, żeby tych toalet dla kobiet było po prostu więcej. Ale jest jeszcze ciąża, która także przytrafia się osobom chcącym czasem skorzystać z damskiej toalety. Ciąża powoduje nacisk na pęcherz i konieczność korzystania z toalety częściej. Co więcej, kobiety częściej niż mężczyźni cierpią z powodu infekcji pęcherza, która powoduje co? Tak jest, konieczność częstszych wizyt w toalecie. I do tego dziewczyny korzystają z kabin, a nie z pisuarów, przez co zwykła wizyta w toalecie trwa dłużej niż u mężczyzny.
Czyli podsumowując, mamy tak, że musimy korzystać z toalet częściej niż mężczyźni, zajmuje nam to więcej czasu i mamy do dyspozycji mniej toalet. Ja nie wiem, kto pisał te przepisy i co miał na myśli, ale chyba najwyższa pora to zmienić. Obecny współczynnik systemowo dyskryminuje kobiety, które po prostu muszą stać w kolejkach do toalet. Które to toalety przez to, że są tak często używane, to możecie sobie wyobrazić, jak czasem wyglądają i jak pachną. Podpowiem, to nie są róże ani fiołki. Co więcej, to jest po prostu nieopłacalne ekonomicznie. Kobieta, która całą przerwę w spektaklu teatralnym spędzi w kolejce do toalety, nie skorzysta z bufetu. Kobieta, która wiele minut ze swojej wizyty w centrum handlowym spędzi w kolejce do toalety, w tym czasie nic nie kupi ani nie obejrzy witryn. Kobieta, która w czasie pracy musi skorzystać z toalety i musi stać w kolejce, w tym czasie nie pracuje. Toaletowa dyskryminacja się po prostu nie opłaca. Poza tym, że jest po prostu przykra i frustrująca. Myślę, że nadszedł czas, żeby zmienić trochę te współczynniki i przyznać kobietom prawo do wygodnego korzystania z toalet. A więc przyjrzyjmy się jeszcze raz tym współczynnikom, które obecnie są w rozporządzeniu. Przyznają one mężczyznom o jedną trzecią więcej oczek niż kobietom. A gdyby tak odwrócić te proporcje i przyznać kobietom o jedną trzecią więcej oczek niż, my, niż mają mężczyźni, przy zachowaniu obecnego współczynnika dla mężczyzn? Wtedy być może kolejki do toalet stałyby się krótsze, a nasze życie trochę znośniejsze. Temat toalet jest mi bardzo bliski. Pierwszy raz zwróciłam uwagę na te dysproporcje jeszcze kiedy byłam studentką i wtedy na przedmiocie projektowanie moi prowadzący mężczyźni nie zachowali się tak, jakby byli dorosłymi ludźmi z wyższym wykształceniem, których zadaniem jest znać potrzeby użytkowników, dla których budynki projektują. Mówiąc krótko, wyśmiali mnie, używając tych samych głupawych żarcików, które przytoczyłam na początku. Dlatego w dyskusji na ten temat nie bądźmy tacy jak oni. Potraktujmy ten problem poważnie. Dajcie znać, jakie doświadczenia macie z toaletami, może macie jakieś pomysły, jak zaradzić tej sytuacji. Piszcie to w komentarzach, a tymczasem dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Kliknij tutaj, aby obejrzeć inny nasz film i tutaj, aby subskrybować ten kanał. Do zobaczenia!